Ale pan nie do mnie mówi, nie będzie, pan mówi do mnie śmieciu i kurwa łachu.
To po chuja ty tu przychodzisz?
A piję na pana terenie?
A to jest twoje?
No. Ja se piję na Michałka.
Raz, dwa, cztery, pięć. Proszę iść do siebie do domu.
Ja se piję na Damiana Michałka terenie, świętej pamięci Janusza.
Idziemy.
I co?
A gdzie on ma? Na cmentarzu ma.
Tak?
A jaki?
A tutaj rodzinie zostawił? Nie?
A on?
No.
Taki chuj.
Tak chuj?
Tak.
Tak. No.
Nie wkurwę mnie. Ja jestem za dobry.
Dobra, ja się z panem nie chcę kłócić, panie Zdzichu.
Ja to pamiętaj o tym, pójdę do Henia Cieszyńskiego, do matki twojej, kurwa, zobaczymy, co ci to będzie.
Ale przecież ja się z panem nie kłócę.
To mi ci powiedziałem. Niech mogą i za chwilę pójdę. Ale niech to... Gdzie? Poszedł.
Ja się z panem nie kłócę, tylko pan do mnie skoczył, piję sobie kulturalnie piwo, a pan przychodzi, żeby tutaj nie pić. Nawet się nie drę.
Bo tak mi pasuje.
Ale panie Zdzichu, żebym krzyczał, no dobra, nie? Ale ja sobie piję kulturalnie piwo.
A w jakim imieniu tutaj macie pić? Kupili się tam, to idźcie tam, ale nie tu.
Ale ja piję na terenie Michałka starego.
To nie ma Michała. Michał nie żyje, a to jest, nie było jego.
A czy?
Jemu daleko. Michał to nic nie ma w życiu.
Ale panie Zdzichu, żeby panu, nie wiem, rozjebał stodołę, tego nie...
Ty nie możesz mi rozjebać, ja mogę ciebie rozjebać.
No tak. Dobra, ale nic nie
Ja mogę aby dożyć w kieszonce i tu leżeć i
Ale panie Zdzichu, rozumie pan mnie?
I nie sugeruj to mnie w chuja mnie cwaniaku. Możesz sobie zrobić chuja kogo starego wyga człowieku. Ty nawet nie wiesz, jak się kula ziemska wraca. Zaraz pójdę tam, wiesz, gdzie ja pójdę?
W lewą stronę, jak nie wiesz, to...
Zaraz będziesz widział, gdzie ja pójdę. I spierdalać mi stąd.
Jak piwo dopiję, to spierdolę.
I wypierdalać to, bo nie macie prawa tu.
Tak?
Jakie ty masz prawo tu?
Ale czy piję na pana terenie?
A to zaprowadź do kowiałku sobie pij, ale chamie nie masz tu prawa.
No tak.
Kto ty jesteś, kurwa? Zaraz zobaczę, kto ty będziesz.
A jak inne piją, to nie ma hamów, nie?
Zaraz zobaczę, kto ty będziesz.
Dobra.
Zaraz zobaczę, kto ty będziesz.
Już brat przyjedzie 3 lata i dojechać nie może.
Zaraz zobaczę. Cwaniak.
Dobra, cicho, nie odzywaj się.
Wielki kowiałka, mogę wyjąć chuja ci łap.
Brat 2,5.
Pierdalaj łap.
Dobra, już. <laughs>
Zapisałeś? Będziesz go, ja czekał, a będziesz kurwa go tam wspierał.
Panie Zdzichu.
Ty to zrobiłeś.
Ale mogę coś pan powiedzieć?
Bo tam w dupę.
Tak?
Śmieciu jebany. Zaraz zobaczycie, co to będzie. Będzie tam spierdalać i chuj. Mój syn przyjedzie, jest.
Już 3 lata jedzie i dojechać nie może.
Bo ja chciałem, żeby nie przyjeżdżał, bo szkoda wagi. A za chwilę przyjedzie. Po 5 zł ma dać.
A? Co to nie?
Będzie to płacić.
Co to nie?
A ja?
Ty się to robi?